Zmieniając temat, przenieśmy się do kolejnego gorącego punktu na mapie Freak Fightów. Wszyscy mówią o starciu, które może wstrząsnąć sceną. Gleba Tołkaczewski nie owijał w bawełnę. Wprost, bez ceregieli powiedział, że chce w klatce Pawła Tyburskiego. Co więcej, nazwał go obrzydliwym typem i podkreślił, że to dla niego sprawa osobista. To nie jest kolejny pojedynek o pieniądze. To pojedynek o honor, o stare urazy, o których fani tak bardzo się modlą. To jest ten kaliber dymów, który buduje fame. I wiecie, co jest najlepsze? Reakcja Tyburskiego. Paweł usłyszał te słowa i odpowiedział w stylu, który tylko on potrafi. Zamiast wdawać się w słowne przepychanki, wyciągnął asa z rękawa. Przypomniał Glebie pewien incydent, ten, w którym Gleba dostał nokaut od leżącego przeciwnika. A żeby było jeszcze ciekawiej, dorzucił do tego nagranie. Tak, wideo, które momentalnie obiegło internet i stało się wiralem, ale to już nie pierwszy raz. Ta riposta była nokautem jeszcze przed walką. Cała wymiana zdań tylko podkręciła napięcie. Fani natychmiast podzielili się na dwa obozy. Jedni są za Glebą, który stawia na brutalną szczerość, drudzy kibicują Tyburskiemu, który pokazał, że potrafi uderzyć i to nie tylko w klatce. Jeśli federacja podłapie ten temat, będziemy świadkami jednego z najbardziej emocjonujących i osobistych starć w historii Freak Fightu.